Witam. Jest dwudziesta dwadzieścia. To są tak zwane loty nocne. Jeszcze wygoniłem tam gołębie im na dach, ale ciężko będzie, żeby one chociaż trochę się obniżyły. Zobaczymy tamte, żeby znów nie zostały na noc. Żeby... A te młode wchodzą. Bo jeszcze zostaną te na noc, a, a nieraz sowa e, lubi podlecieć. A tu jest jeden młody też na, na... Te są cztery tu. Jak mówiłem, ósma dwadzieścia. A te reszta na dachu. Hmm. Niepotrzebnie może i też wygoniłem, bo one tu są. Żeby powchodziły jeszcze. Te, te są tu. Może jeszcze. Hmm, ale ciężko będzie. To jeszcze, żeby powchodziły. Hmm. Zobaczymy. Te malutkie niektóre młode są. Lepiej, żeby nie zostawały na dachu. A te zamiast na dół, to do góry. Jeszcze huknie w nie jaszcząb. Zobaczymy, może te wejdą. Ale te jadą na dół. O. Te niby jadą. Może jeszcze coś z tego będzie. Ale coraz ciemniej się robi. Te nie wchodzą. Trzeba będzie im zapalić światło w środku. Teraz się boją wejść. Ale może coś z tego będzie.
Jeszcze się okaże, że te siądą i, i te wszystkie powchodzą. Na razie ładnie wchodzą, to a się rozdzieliły, tu są dwa. Tak. To już jest gdzieś koło, no jeszcze może w pół do dziewiątej. To jak nie będą wchodzić szybko tak samo, no to też zostaną na dachu. Gdzie? A tutaj chcą wejść, tylko tutaj chcą, a te młode, małe. Idź stąd. Poszedł, poszedł. Poszedł. No, się będą bały. E, te dwa nie siądą. Zamiast niżej, to one są coraz wyżej. No to jest tak, no, tak są normalnie. Tu jeszcze dwa tiplery jeszcze latają. Kurde. Się porobiło. No to dzisiaj będą braki. A te idą coraz wyżej. Te idą spać tutaj. Będę musiał je połapać. Bo w nocy jeszcze to takie ładne, to takie czerwone tutaj. Jest tutaj na tym. Idźcie stąd. Idź stąd. Poszedł. A te stoją tam. A dwa tiplery, one siądą. Idźcie stąd. Ale tamte fajny wiaterek pod skrzydło, no to chociaż jest jakaś nadzieja. Tylko dojdę im na chwilę, żeby te wchodziły, te coś część powchodzi. A idą na dół. Te jeszcze się podrywają.
Eee, będzie coś z tego. Idą na dół. Tak są normalnie. A, już nie są wysoko. Ja do tej godzinie potrafi jastrząb uderzyć jeszcze. O. Jutro wysyłam ostatnie Budapeszty młode. Znaczy zabiera pan. U, to jeszcze jedno przyleciało. Masłowa samiczka taka z tych młodych. Nie wiadomo, gdzie jeszcze jeden jest. Siadło. A, to już jest ciemno. Jeszcze w telefonie ładnie nagrywa. Ale te nie siądą. No i tak to się na, narobiło. Hm. Trzeba będzie zapalić lampę. Bo z tego to nic nie będzie. Jedno takie grochowe i jedno taki, taki ryżak. Te też nie mogą siąść, tiplery. A dziś będzie ciemna noc. Przedtem była burza. Te żeby siadły. To może powchodzą, już dużo nie zostało. A jeszcze i trochę zostało, ale dużo już nie. Ej. Tam klepią w górze. Ej, jadą na dół. Już będzie za dwadzieścia dziewiąta. To jeszcze chwilę czasu mają.
Tiplery siadły. Zostały tylko dwa tiplery z tych młodych. Wczoraj pan wziął to statko lotowe z Budapesztu do Polańca, czy Polańczyka. I jutro jadą też piętnaście do, do Warszawy. Taki przedstawiciel na szpitale handlowe zabiera je jutro takiemu panu w Warszawie. Niektóre młode jeszcze takie malutkie. I miejmy nadzieję, że się nic nie podzieje, że ten pan da sobie radę z tymi młodymi Budapesztami, bo ładne. Nie wiem jeszcze, jak będzie chwila jutro, to nagrałbym filmik z tymi właśnie młodzieczkami takimi ładne młode, tylko że jeszcze część młodych jest za małych, takich, no małych. Pasowałoby, żeby jeszcze zostały takie, no ale może coś tego, to może siądą, bo wypycha je do góry, a odwróciły. Ale no te też zostaną chyba już na dachu. Że jeszcze, jeszcze co któryś tam chce wchodzić. Te są zawsze chętne do góry. Szkoda, żeby zginęły. Ale tam ich ciągnie fest do góry. Ale tu widzą, że gołębie zalatują, to może coś z tego będzie. Coraz niżej są. A już idą ładnie na dół. Także jutro w tym tygodniu poszło trzydzieści gołębi w różne. A jedno tak jak no już te gołębie są na Podkarpaciu, Świętokrzyskim, Mazowieckim. E, no w Małopolsce też są te gołębie. Było Budapesztów praktycznie siedemdziesiąt. I wszystkie gdzieś, gdzieś latają albo będą latać. Część ten, co pan wziął, to jest to, to stado lotowe, to no one były dwa tygodnie, latały i pokazywały się fajnie. I, i to tak ja lubię, żeby te gołębie sprawdzić, no bo to są w sumie e, e, Próba rozpłodu i gołębie polatały tak gdzieś pięć, sześć do siedmiu godzin. Także ten pan sobie do, wziął jako, jako dodatek do, do swojego rozpłodu. One już były latane, już nie będzie w tym roku ich wypuszczał. A te, co jadą do Warszawy, ale trochę późno jak na Budapeszty. Ja odwrócił. Jeden pociągnie, to od razu drugi idzie za nim. Ciężko im się, ciężko im się siada. A już. Jeszcze, jeszcze schodzą te gołębie. No i będzie robione znowu Budapesztami Renoma. Gołąbki fajne. Zobaczymy na przyszły rok. Będzie nowa, nowa marka na Budapesztach. Gołąbki fajne, teraz może u, odwróciły mocno. A już coraz ciężej. Coraz ciemniej. Nie mogą sobie poradzić z wchodzeniem. Hm. Nie mogą się opuścić na dół. Odwróciły i mocno odwróciły. Będzie kłopot. Jak już odlatują, jak jeszcze stoją nad dachem, no to jest... A, już odwróciły. To nie są takie znów młode gołębie, no ale mimo wszystko a, jeden odciągnie. Dobrze, że nie jest ich więcej. Dopiero by się majonez zrobił, bo te młode gołębie jeden odwróci, jeden za drugim, jeden za drugim. No ale jak opadną, to będą miały nowe doświadczenie. Jest taka szansa, że dosiądą. Też no, powinny dosiąść.
Tak. Tu w ekranie, tutaj w telefonie dużo ładniej się nagrywa niż, e, niż w rzeczywistości. Jest dużo, e, w ekranie jest dużo jaśniej, nie wiem jak to wyjdzie. A ładnie idzie ten na skrzydłach, te grochowe. A już siądą. No. Jest gdzieś tak za, za dwadzieścia, za dwadzieścia dziewiąta. No. Tutaj dosiadły. Także pozdrawiam wszystkich. Jak zwykle, o, to jak się ciemno zrobiło. Zapraszam na kolejne filmy. Zobaczymy, czy te wejdą. Coś się tam na klapach. Ale zostało jeszcze ich kilka. Białe zostały. I tutaj śpią trzy. Będę musiał je później złapać. Będę mówię, no sowa. Sowa tutaj podlatuje i te gołębie mogłyby nie doczekać ranka. Ula. Także pozdrawiam i zapraszam na kolejne filmy. Spróbuję je złapać albo przegonić przynajmniej, żeby nie, nie zostały na, na noc na dachu. Do zobaczenia.